Pełnia, Twe życzenie wypełnia i spełnia. Zapraszam serdecznie na posłuchanie krótkiego filmu instruktażowego na świece intencyjne. Jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Was z tego miejsca na wpisywanie się w formularz, który jest na dole pod filmikiem. Wpisujecie swoje imię, datę urodzenia, to jest naprawdę ważne. Forma przesłania w formie dokonanej już. Jeżeli coś będą jakieś nieścisłości, to ja to zmieniam oczywiście, zmieniam formę Waszych intencji taką, żeby była dobra, odpowiednia. Tu są świece intencyjne, mam ich naprawdę od groma, jeszcze posklejane tutaj są. Zobaczcie, jak plaster miodu fajnie to wygląda. Dużo mam tych świec, bo to ją w kartonie tutaj jeszcze mam zielone świece, na finanse, na fajną pracę, na zdrowie, na miłość czerwone świece intencyjne. Jest to wszystko naturalna świeca z wosku pszczelego. Kochani, z tego miejsca formularz aktywny już jest. Tylko i wyłącznie zbieram informacje poprzez formularz, nie maile, media społecznościowe, to mi gdzieś ginie po drodze, za dużo informacji, rozmów tam jest między Wami i to wszystko gdzieś tam ginie, dlatego stworzyłam ten formularz pod filmikiem i tylko tam zbieram informacje potrzebne od Was. Jedna świeca, jedna intencja. Możecie przychodzić po 2, 3, 10 intencji wedle Waszego poczucia, tego, z czym przychodzicie. Jedna świeca, jedna intencja. Czyli kwestia zdrowotności i jestem zdrowa, pełna sił witalnych, jedna świeca. Układa mi się w miłości, jestem kochana. Kocham i jestem kochana, druga świeca. Oczywiście czerwona może być. Bo ja tu, wiecie co, jak nie mam kolorowych świec, to ja tymi żółtymi też palę i naprawdę to działa. Bo to jakby napełniam tym, co ma się dziać, bo jak to mówią, w kupie siła i <laughs> wtedy idzie do wszechświata. Co jest ważne, wpłata też Wasza. Nie mam tutaj cennika ustalonego, ile w duszy Wam gra, ile czujecie potrzeby wpłaty na daną intencję, tyle uiszczacie. Kwestia wpłaty dowolna. Może być to 5, 10, 15, 50, 100. Naprawdę różne ceny już dostawałam od Was. Zaskakiwały mnie niektóre pozytywnie, ale to jest potrzeba też energii, która by poszła do przodu od Was. Jeżeli Wy tylko piszecie i to takie, wiecie, jest napisanie, aby szybko gdzieś na kolanie, no to jest taka energia, którą wychodzicie z inicjatywą, ale nie spełniacie jakby jej, nie pchacie tego tak jak chcecie. Gdzieś tam wy myśl macie w głowie, chcielibyście, żeby się to zrealizowało, Ezojka za nas to zrobi. Nie. Ja palę dla Was świece intencyjne, które pozwolą odgruzować drogę Waszej intencji, a reszta zależy od Was. Pamiętajcie, że świece to nie jest dżin z lampy. Nie ma tak, że potrzecie, wyślecie, zapłacicie, Ezojka zrobi resztę. Dalej Wy musicie działać. Dalej Wy musicie prężnie iść do spełnienia. Nie ma tak, że wyślecie przesłanko, intencję dużych pieniędzy wygranej gdzieś tam, bo bierzecie czynny udział i nagle przestajecie, bo Ezojka świecę zapaliła, samo przyjdzie. Nie. To nie jest dżin z lampy. Potrzebne Wasze zaangażowanie. Ja Wam tylko pomagam w odtorowaniu jakiejś turbulencji, kamieni na drodze, żeby Wam było łatwiej i lżej osiągnąć Waszą intencję. Po to tutaj jestem, żeby Was wspierać, żeby Wam pomagać. W kupie siła, jak to mówią. <laughs> Także zapraszam skorzystać. Cyklicznie powtarzam już tą czynność, już nie pamiętam, będzie rok, półtora. Także i są naprawdę duże zainteresowanie jest tymi świecami intencyjnymi, więc jeżeli się jeszcze zastanawiasz, to do południa, do 7 włącznie, do godziny 12, do południa. Potrzebuję trochę czasu, żeby przeanalizować, kto uiścił wpłatę, bo to jest dla mnie ważne, żeby była jakaś interakcja też i od Was, nie sam suchy wpis, czego chcecie. Pamiętajcie o formie dokonanej. Ja już to mam. Ja jestem w pełni zdrowa. Ja kocham i jestem kochana. W formie dokonanej, żeby były te intencje. Data i imię Wasze potrzebuję. Jeżeli pytacie, na przykład spętań nie robię, żeby było ważne, ale żeby odtorować drogę ku Waszej miłości, jesteście w związku, w małżeństwie, żeby było już lepiej, Wasza miłość się układała. Nie poprzez spętanie, ale poprzez intencje też, ale potrzebuję wtedy imienia drugiej osoby i daty urodzenia tej drugiej strony. No i chyba to tyle. Ważne, żeby było do 12, do 7 napisana intencja, intencje. W tym dniu live'a nie ma. Live będzie w środę i w czwartek, po pełni 2 dni z rzędu. Zapraszam serdecznie, korzystajcie. Fajna forma spełniania, pełnia Twoje życzenia w końcu spełnia. Pozdrawiam serdecznie, Ezojka.